Stop! Czy na pewno dajesz swojemu psu najlepszą karmę? Większość właścicieli psów nieświadomie popełnia ten sam błąd. Producenci często ukrywają kluczowe informacje na etykietach, a my ufamy marketingowym hasłom. Czy wiesz, że karma, którą kupujesz, może zawierać mnóstwo wypełniaczy, słabej jakości białka lub podejrzane produkty pochodzenia zwierzęcego, które szkodzą zdrowiu twojego pupila? Ale spokojnie. Nie musisz być ekspertem od żywienia zwierząt, żeby dokonać świadomego wyboru. W naszym pełnym filmie pokazujemy osiem kluczowych rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim kupisz karmę dla psa. Nauczymy Cię, jak rozszyfrować każdy skład, rozpoznać prawdziwe mięso od zbędnych dodatków i dobrać karmę idealną dla wieku, rasy i potrzeb Twojego czworonożnego przyjaciela. Nie daj się już więcej nabierać na puste obietnice. Zainwestuj w zdrowie i długie życie swojego psa. Obejrzyj cały poradnik na kanale YouTube Psia Akademia i zostań świadomym opiekunem. Zadbaj o swojego pupila razem z nami.